Prowadzany jednak gdzieś tam w kuluarach pomiędzy federacją i zawodnikiem. I ja z mojej strony za to, że naciskałem i gdzieś negowałem tą kontuzję Amadeusza, chcę w moim imieniu przeprosić. Przepraszam ciebie, Amadeusz.
A nie ma problemu.
Ja Amadeusza nie przeproszę, bo znam parę rzeczy z kuluarów też, które no, zachowam dla siebie.
I właśnie, właśnie, Boxdel, bo słuchaj, mam do ciebie takie pytanie. Wiele zawodników, w tym ty, zgłaszałeś kontuzję na przykład na dzień przed walką i ta kontuzja, nikt cię nie wysyłał na badania, nikt nie negował, czy ona jest prawdziwa.
Nie, nie, zostałem wysłany.
No zostałeś wysłany na normalne, ale jak pokazałeś w sensie dokument już, no to już cię nikt nie mówił, a może pójdź jeszcze na jedno, może jeszcze na takie, może jeszcze na takie. To czemu do Amadeusza?
U mnie do, do, dokumentacja została przeprowadzona nieco inaczej i moja kontuzja miała, y, wyglądała nieco inaczej na dokumentacji medycznej. Ona wykazywała to bardziej skrupulatnie.
Okej, ale czemu w przypadku Amadeusza jednak jest tak niski, tak niskie zaufanie? Bo teraz właśnie też powiedziałeś, że coś tam wiesz.
Już, już ci tłumaczę. W kwestii Amadeusza nie chcę e, wchodzić w kuluary i w kulisy, z tego względu, że po prostu mamy swoją umowę i podpisane pewne klauzule, które tutaj nie, po, nie pozwalają, by nie, za dużo zdradzać. Ale ja i Amadeusz jesteśmy świadomi, że, e,
Że to koniec Polaka, kurwa. <laughs> Już jutro.
no, ne, że negocjacje wcześniej też były. Amadeusz wykazał chęci, a ko- konkretnie jego menadżer, na pewną inną formułę. Na No Limit już nie było. Była tam jeszcze sytuacja z trenerem Mirkiem, że No Limit nie, jednak te rundy tak. No i po prostu tutaj obudziło się nasze jakieś brak zaufania, przez co wyszło jak wyszło.
Mam też jeszcze jedno do ciebie, Michał, pytanie, bo zarzucałeś w przypadku Prime M M A, że bardzo długo nie mówią o kontuzji zawodnika, że przeciągają to maksymalnie, a wy wiedzieliście o kontuzji Amadeusza od dziesięciu dni i ja nie zostałem poinformowany, publiczność też nie została poinformowana. Dlaczego tak się stało?
Ju, już ci tłumaczę. Po pierwsze, Prime M M A e, nawet nie, nawet nie zgłosili, bo ty powiedziałeś, że zarzucam im, że nic nie mówią, a oni w ogóle nic nie powiedzieli o Soroko, jeżeli chodzi o Prima, tak więc tutaj totalnie y, to nie jest argument. E, a druga rzecz jest taka, że wiadomym faktem jest, że główna sprzedaż pay-per-view jest na ostatnie dni. My poczekaliśmy na tydzień przed, bo jeszcze, jeszcze, nego, jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze negocjowaliśmy z Amadeuszem i tak jak powiedziałem wcześniej, były wykazywane chęci na inną formułę, dlatego nie do końca wiedzieliśmy, na czym stoimy.
Ja się mogę też wtrącić, bo...
No i po prostu niedzielna konferencja to był moment, w którym, moment kulminacyjny, w którym po prostu doszło do
No i... Ja tylko ważną rzecz, jaką chcę dodać, którą na pewno zapomniałeś albo pominąłeś przypadkowo, e, że jak lekarz mi zrobił blokadę, to kazał odczekać e, trzy dni i zobaczyć wtedy, e, jak to będzie wyglądało, nie?
Też.
I ty dostałeś um, cowo i, pa, i twój trener zgodził się na walkę jedna runda dziewięciominutowa w małych rękawicach. Dlaczego finalnie wyszło, że to będą trzy rundy dwuminutowe?
Tak.
Jak poszły te negocjacje i, i kto o tym zdecydował?
E, myślę, że według, według mnie, z, z tego co rozmawialiśmy, to głównie chodziło o to, że za sześć tygodni mieliśmy mieć rewanż, a dziewięć minut w małych rękawicach, no byłoby to swego, no mocno byśmy się porozbijali longiem. I oprócz tego, to jeśli dziewięć minut trwa walka, jak już w podziale na rundy, dlaczego w ogóle rundy są trzyminutowe, a nie dwuminutowe, to była nasza wspólna decyzja, tak mi się wydaje, że się zgadzasz, że w trzyminutowych musimy rozłożyć trochę siły, a w dwuminutowych możemy lecieć pełen gaz. A wtedy Rafał, pozwolę sobie wspomnieć, co powiedział Rafał Pasternak, wolę obejrzeć sześciominutową napierdalankę na pełnym gazie niż dziewięciominutowe szachy, boks defensywny Arabki z O dwa.
Okej. Adrian, ty y, przyjąłeś większość warunków swojego oponenta, a mimo wszystko,
Nie, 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 dlaczego moich warunków?
no, żeby ma być boks.
No ale to nie były moje warunki. To był kompromis.
A czyje to były warunki?
To, to, to był kompromis.
Też uważasz, Adrian, że to był kompromis?
No ja nie miałem wyjścia przecież, inaczej by nie było walki. To nie wiem, kompromis.
Ja również nie miałem wyjścia, bo byłem kontuzjowany, nie mogłem walczyć w M M A. Ale nie, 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 nie mówmy, nie, nie zakładałbym z góry narracji, że, że to były mój, ponieważ te, te negocjacje były między nami, więc...
Okej. No dobrze, ale ustaliliście takie i takie warunki, była ustalona waga, a teraz finalnie okazuje się, że mieliście limit siedemdziesiąt osiem, a ty ważysz powyżej osiemdziesięciu, osiemdziesięciu trzech.
Mhm. Tak, to prawda.
I co ty, Adrian, o tym myślisz? Jak odbierasz to, że Amadeusz nie zrobił wagi?
Yy, serio, jak mam powiedzieć, to jest mi w chuj przykro. Serio, jest mi w kurwę przykro. Bo yy, nie będę się tutaj rozklejał i tak dalej. Ja z nim rozmawiałem już też na ten temat i mu powiedziałem, co ty myślę. I nie wiem, nie wiem też, jak to teraz mam to wszystko obrać słowa, ale jestem, jest kurwa po prostu... Yy, wiedziałem, starałem się naprawdę, żeby do tej walki doszło. I, i chyba przyznasz, że widziałeś, że mi też na tej walce zależy.
No to tak, no nie powiem, że nie.
Byłem nawet, byłem nawet zdolny załamać barierę nienawiści do ciebie i porozmawiać z tobą w cztery oczy, spróbować się dogadać, żeby ta walka się odbyła.
Hmm? No.
Zrobiliśmy to, dogadaliśmy się. Po czym w dzień przed walką robisz mi taką krzywdę, mówiąc mi, że, wy, że okazuje się, że wyjdziesz do mnie sześć i pół kilograma więcej.
Mhm. Mhm. Nie sześć i pół, tylko pięć i pół.
Ważę siedemdziesiąt siedem i jeden. Przypominam ci, że kategorię, bo ty sobie taką kategorię wybrałeś.
Na limit był siedem osiem. To, to stań, jest waga, stań, stań na wagę teraz. Jak możesz.
W ciuchach?
Zobaczymy, czy tyle ważysz.
Ty też. Ja mam ciuch, mam wziąć w siebie wszystko? I stanąć na tej wadze?
No jestem ciekawy, czy faktycznie ważysz siedemdziesiąt siedem.
Jest, podejrzewam, że, podejrzewam, że nawet w ciuchach nie ważę osiemdziesiąt.
No, nie wiem, ja myślę, powiedziałem, że siedemdziesiąt siedem ważysz.
A jest tu waga? Gdzie jest waga? Ale czekaj, nie ma problemu, ja mogę stanąć.
Możemy zerknąć, czemu nie?
Ja nawet w ciuchach, w tym momencie, nie zdejmując ciuchów, nie będę ważył nawet osiemdziesięciu.
Stary, powiem ci tak, zachowałeś się mega nie...
No dobra, no to stań, to zobaczmy. No ja, ja nie twierdzę, że to oszukujesz, no ważyłeś rano siedem siedem, ale możemy zweryfikować to.
No to nie ma problemu. No to dajcie wagę, no spoko. Dobra, da tą wagę, spoko. Mogę...
Dobrze, jeżeli chłopaki chcą zweryfikować wagę jeszcze raz, mimo że to w sumie...
Ja nie mam problemu, ja nie mam problemu. Przecież ja ważyłem rano, tak. Na porannym dzisiaj ważeniu o godzinie dziesiątej ważyłem siedemdziesiąt siedem sto.
Okej.
Podważasz to, że tyle mogłem ważyć?
Nie.
Okej. No to, to po co chcesz, żebym się ważył teraz?
No bo mówisz, że, te, że teraz te- też będziesz podobnie ważył.
siedemdziesiąt osiem i pół max ważę. Max. Maxów.
No okej, no.
No dobrze, ale Adrian zrobił wagę i teraz pytanie, czemu to by się nie udało?
Stary...
Okej, no to już wyobraźcie sobie, że pewnego dnia dostajecie kontuzję i zastygacie w domu, tak? E, jesteście świadomi tego, że walka jest odwołana. Skoro jest walka odwołana i nie może do niej dojść, bo masz kontuzję, to po prostu ani nie ćwiczysz, siedzisz w domu. Dodatkowo byłem smutny, że musiałem zawieść tych, wszy- nie mówię, część ludzi tutaj na pewno też jest za mną, y, tych wszystkich ludzi, którzy pisali Team Ferrari, Władca Piekieł i tak dalej, więc wiadomo, podjadłem sobie i tak dalej. W niedzielę, zost- ja nie, czy ja w niedzielę wyraziłem chęć walki? Ja w niedzielę nie wyrażałem z tego, co pamiętam, chęci walki, ale w ostatecznym rozrachunku dogadaliśmy się na takie zasady i na taką formułę, która mi odpowiada. Po powrocie do domu, y, która to była około trzecia w nocy, to jest niedziela. Następnego dnia jest poniedziałek. Wstajesz rano, stajesz na wagę, bum, osiemdziesiąt y, ponad pięć kilo. Eee, I cztery dni na zrobienie wagi, więc post- i tak uważam, że mam pod górę, ponieważ ja nie mogłem pójść na salę i dwie, dwie godziny jeździć na rowerku.
Amadi.
Poczekaj, daj mi tylko dokończyć. Dwie godziny jeździć na rowerku, e, cały zapocony i robić tą wagę. E, więc jak ja miałem zrobić, jeśli nie na treningu? Samą dietą miałem się, zag- ma- miałem się nagle głodzić cztery dni, uznałem, sk- w kon- że oddam mu po prostu te trzydzieści procent, poinformowałem o tym e, nieszczęsnym fakcie włodarzy.
Ja chcę tylko...
Że nie dam rady zrobić tej wagi.
A kiedy poinformowałeś o tym włodarzu?
Czekajcie chwilę, ja chcę tylko nadmienić jedną rzecz, bo to jest też dla mnie ważne. E, Poprawię mikrofon, bo słabo mnie słychać, podobno. E, Wracając jeszcze do robienia wagi. Ja nie jestem, kurwa, jakąś osobą, stary, która mogłaby się na ten temat wypowiadać, bo jestem grubasem, ale chciał, tutaj Anna Andrzejewska, nasza zawodniczka, e, zrobiła,
No.
piętnaście kilogramów.
Słuchaj, jak ja do niego zbijałem do dziewięć, to...
chwila, pięć kilo w półtorej dnia.
No, to w półtorej dnia.
Więc, ale wiadomo, że ten. I wyszła do walki, wygrała.
No to brawo, brawo dla niej, chwała dla niej.
No, no tak, mówisz, że w półtorej podkreśliłeś.
Ale z racji, że ja głodziłem się, trzymałem dietę, dajesz mi pięćdziesiąt tysięcy ze swojej garzy i jestem w stanie z tobą wyjść.
Hmm?
Jak nie, biorę zastępstwo, biorę wiewióra.
W trzydziestu tych procentach masz ponad pięćdziesiąt.
Nie, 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 nie. Odli- nie licząc...
Jedyne, co mogę dać ponad te trzydzieści procent, to i tak przekracza te pięćdziesiąt tysięcy, to mogę dać dziesięć tysięcy na cele charytatywne i to z przyjemnością, ale na pewno nie dam tobie ani kurwa złotówki.
Do, dobra, dajesz pięćdziesiąt tysięcy na cele charytatywne i wychodzę z tobą do walki.
Słuchaj. Poczekaj.
pięćdziesiąt tysięcy na cele charytatywne i wychodzę z tobą do walki.
E, że na...
Inaczej, inaczej nie ma innej opcji.
Ale co to?
pięćdziesiąt tysięcy na cele...
Ale w mojej, ale trzydzieści procent to jest ponad pięćdziesiąt.
Nie, ale trzydzieści procent?
Zaproponowałem ci dzisiaj w całości osiemdziesiąt tysięcy i odmówiłeś, ale jest jedna rzecz, którą muszę odmienić, tylko daj mi to powiedzieć.
Posłuchaj. Tak. Tak.
Wstałem rano, poszliśmy na wagę, był tam sędzia Jarosz i uważam, że to warto, e, że to warto po prostu poruszyć. Sędzia Jarosz, zważyłem się, Powiedział, czy robię wagę? Nie, więc trzeba teraz uzgodnić z nim, czy on się zgadza, czy się nie zgadza. I w tym momencie przez godzinę dyskutowali, aż Polak powiedział, że akceptuje takie warunki, że jest zgoda. I powiedzieli mi, pocze- od Piotra Jarosza możemy do niego w tym momencie zadzwonić, on jest sędzią głównym.
A skąd wziąłeś tę informację?
W tym momencie powiedzieli mi, możesz iść i jeść, i pić, walka się odbędzie. Dwie i pół godziny później e, dowiaduję się, że Adrian narobił w majtki i że każe mi oddawać trzydzieści procent mojej gaży. Nie dość, że wychodzę kurwa do niego kontuzjowany, to jeszcze mam zbić dzisiaj cztery kilo. Prosiłem go, że dobrze, zbiję dla ciebie jeszcze trzy kilogramy. Nie zgodził się.
Jakie trzy kilogramy? Posłuchaj mnie. Wszedłeś na wagę mając siedemdziesiąt, e, przepraszam, osiemdziesiąt trzy sześćset, powiedziałeś, że możesz zbić do osiemdziesięciu dwóch, czyli półtorej kilo. Półtorej kilo. Ty, powiedziałem ci zbij, to...
Z rana, z rana miałem osiemdziesiąt trzy i pół, ale chyba po śniadaniu i po napoju miałem więcej, tak?
Powiedziałem ci, powiedziałem, powiedziałem ci to, powiedziałem ci to chociaż zbij do osiemdziesięciu jeden.
I mówiłem ci, ile ważę wtedy. Tak, do osiemdziesięciu jeden, gdzie po posiłku ważyłem osiemdziesiąt cztery przecinek osiem i to ważyłem się u Pączka w pokoju na jego wadze.
Powiedziałeś, że nie. Spoko, spoko, stary.
Mamy chłopaki wagę, bo wcześniej pytaliście.
Dalej, dalej ci tłumaczę, to chwilę.
Hmm.
Dalej ci tłumaczę, że ja miałem, miałem, mogłem wziąć sobie wiewióra za ciebie.
Słuchaj. No.
Pytałem się ciebie, chcesz tej walki czy nie? Powiedziałeś, że chcesz. A teraz cały czas tu
Okej.
Ale chłopaki, bo znowu się robią takie
mówisz, mam kontuzję.
Ale jest jedna rzecz, jedna
Wiem. Ja chcę
negocjacje.
rzecz, no.
tylko jedną rzecz powiedzieć, jedną rzecz tylko chcę powiedzieć.
Niech on dopowie, ja powiem jedną rzecz i, i przemówcie.
Okej, spoko. Bo cały czas robisz, cały czas robisz taką narrację.
No. No.
Ja mam kontuzję, ja nie muszę walczyć. Ja ci zadałem pytanie.
No.
Chcesz tej walki? Powiedziałeś, chcę. To dogadajmy się, kurwa. Powiedziałem ci, dawaj zbij do osiemdziesięciu, do osiemdziesięciu, do osiemdziesięciu jeden, ale, ale słuchaj mnie, w kontrakcie też powiedziano, że ja nie muszę brać tej walki kompletnie.
No ale w kontrakcie jest jasno napisane, nie robię wagi trzydzieści procent. Dobra. Mm.
Mogę wziąć wiewióra.
Bo ja, to ja wam, ja wam tutaj
A powie, ale ja
Ale to jest to jeszcze jedną
usystematyzuję to.
dalej, ale ja dalej chcę, ja dalej chcę zrobić to dla tych, ja dalej
rzecz bym chciał, zanim się wy odezwiecie, chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedział.
Mhm.
chcę zrobić to dla tych wszystkich ludzi.
Czyli walczymy, mamy to.
Rozmawiałem. Posłuchaj, dalej chcę to zrobić dla tych wszystkich ludzi, chcę zawalczyć z tobą, tak?
No. Tak.
Gadaliśmy?
Gadaliśmy. I każesz mi, mi oddawać trzydzieści procent i jeszcze odwadniać się
Dlatego?
Ale nie, nie, bo ja właśnie chcę powiedzieć.
cztery kilo.
Nie.
Każdy ma w kontrakcie, że jeśli nie zrobi wagi, to oddaje trzydzieści procent dla zawodnika, ale zawodnik może się nie zgodzić, bo w U F C na przykład tak było, że zawodnicy bardzo często nie robili wagi i sobie po prostu wychodzili, oddawali pieniądze i wygrywali walki.
No okej. Tak.
Ale to jakby Adrian Polak podejmuje decyzję, czy on do tej walki chce, czy jednak wygra ją. Nie wiem, czy to wtedy jest walkover, czy jak to wygląda, jeżeli on nie przyjmie.
I, i tak, ja bym wtedy wygrał walkowerem z nim, ale...
Ale właśnie pytanie, czemu najpierw się, bo Amadeusz mówi, że sędziemu Jaroszowi powiedziałeś, że się zgadzasz, a po dwóch godzinach zmieniłeś decyzję.
Nie jest walkover.
Dlaczego?
Słuchaj, to było, słuchaj, to było coś takiego, że stanęliśmy na wagę yy, i yy, stan... po, kurwa, to, to było już rano, wiesz.
Ogól, ogólnie Jarosz powiedział, że pierwsze słyszy, że walka może być odwołana, że Polak zaakceptował warunki i tyle.
Ja byłem na konferencji, jak ze... spójrzcie, jak się role odmieniły. Jak ze mnie szydził, jak się ze mnie wyśmiewał, paluszek, kurwa. Bądź mężczyzną, bądź mężczyzną, wstrzyknij sobie.
No. I dalej to... Tak.
No to bądź mężczyzną, bierz kapuchę i zbierz jutro w pierdol.
I, a po co tu jest? No i po co tu jestem?
Bądź mężczyzną.
Ale zobacz, zobacz, pięknie to obracasz to, to wszystko, tą, tą narrację, zobacz.
Fajnie było odwrotnie, co?
Ale patrz, patrz, ale nie, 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 bo tutaj, słuchaj mnie, to nie ja sobie złamałem paluszek, nie, przepraszam, nie złamałem, skręciłem leciutko, nadwinąłem.
No. Ale to nie ja mam obsrane majteczki, tylko ty.
Ale posłuchaj, właśnie masz ty, nie zrobiłeś wagi, ty wymy, wymyśliłeś kontuzję, wymyśliłeś kontuzję, wymyśliłeś kontuzję, żeby nie było tej walki.
A kto nie chce walki? Kto nie chce walki? Jestem gotowy na ciebie, jutro wychodzę. Nie, mam na to papiery.
Ma...
U Boxdela są i włodarzy.
Jakie masz papiery, że masz złamany palec? Z takimi, z takimi kontuzjami to ja walczyłem co chwila, wariacie.
Że mam kontuzję. No to jesteś bohaterem, udowodnij to po raz kolejny.
Świetnie, dlatego ci powiedziałem, dlatego ci powiedziałem, mam opcję walczyć z tobą albo z y, Wiewiórem za taki sam hajs.
The hero. Hero. No, no słuchaj, zawsze możesz narobić portki.
Jestem w stanie, jestem w stanie walczyć z tobą, oddajesz, tak jak się umówiliśmy, hajs na cele charytatywne.
W sensie pięćdziesiąt tysięcy.
Cały.
Nie, dla mnie jest trzydzieści procent twojej gaży i dodatkowo oddajesz na cele charytatywne. I dobra, chuj, co łaska, ile dasz na cele charytatywne?
A ty ile dasz?
To poczekaj, ja się pytam ciebie, to ty masz kontuzję i to ty, yy, i to ty masz, to ty masz, to ty masz kontuzję.
No ja mam kontuzję, właśnie, ja mam kontuzję i zrobiłem ci łaskę, że z tobą walczę, bo, bo chciałeś.
Łaska, ale pytałem się ciebie, czy chcesz walczyć. Powiedziałeś, że tak.
Tak, ja z tego co pamiętam, to był kurwa na mnie nacisk.
Spotkaliśmy się dzisiaj, ale no.
Mordeczko, jak masz odwagę, mówiłeś do mnie, bądź mężczyzną, wyjdź z kontuzją, bądź mężczyzną.
Ale co ja tu robię?
No to wychodzę, to wyjdź ze mną.
A co ja tu robię? Ja mogłem już nie zaakceptować, ja już cię mogłem nie zaakceptować dawno temu.
To wyjdź ze mną.
Przyszedłem dzisiaj, porozmawiałem z tobą, ale gdzie się boję?
Ej, ale patrzcie jak się boi, kurwa, jaki gość.
Ale ja powiedziałem, że to...
Ja pierdolę, bądź mężczyzną.
Ale dlaczego? Ale poczekaj, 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 dlaczego wraca?
To są twoje słowa.
Tak, ale dalej tłumaczę, że wezmę z tobą walkę, tylko zapłać dodatkowy hajs na cele charytatywne za to, że się godziłem.
Widzisz? No to powiedziałem, że z przyjemnością dam tobie kilkadziesiąt tysięcy, żebyś się nażarł kapuchy i dam i dorzucę dziesięć tysięcy na cele charytatywne.
Nie dasz mi, tylko... Nie dasz mi, tylko zostaje ci to odebrane za to, że nie zrobiłeś wagi i się obżerałeś, gdy ja ciężko trenowałem, robiłem wagę, głodowałem, piłem wodę, a ty obżerałeś się i jadłeś pad thaia sobie z Queen of the Black w restauracji.
Tak.
Rozumiesz? Tym się różniliśmy. Ja się przyłożyłem do tej walki, a ty olałeś to totalnie.
No, wybacz mi, że miałem kontuzję, ale jak miałem kontuzję, to byłeś taki kozak, a teraz spójrz się, okulary, żeby nie było widać, że jest przestraszony, siedzisz tu i, i jakieś kosmiczne warunki, bo wiesz, że jutro dos...
Ale jestem dalej. Ale przecież... <laughs> Okej. Jakie kosmiczne? Jakie kosmiczne?
No, ko...
Powiedziałem, daj... Proponowałeś mi sam ten hajs.
no zaproponowałem ci.
Dobra, ile jesteś w stanie... Nie liczymy, nie liczymy.
Słuchajcie, od dwunastej trzydzieści nic nie jadłem, do osiemnastej nie piłem, aż zobaczyłem, że zeszło mi tylko osiemset gramów i mówię, pierdolę to.
Dobra, dobra, ile... Dobra, dobra, no dlatego mówię.
Zacząłem sobie pić. Jedzenia tutaj nie miałem, to sobie pić zacząłem.
Dobra, chcesz tej walki? Chcesz tej walki?
No.
Żeby nie było tak, że ja cię...
Ale ty nie, nie, nie dysponuj moimi pieniędzmi.
Dobra, nie, nie, nie.
Jak chcesz, to sam, jak jesteś taki dobroduszny, to sobie coś rozdaj.
Dobra, nie, nie, nie. Posłuchaj, posłuchaj mnie. To jest, to ma być dla ciebie kara za to, że nie zrobiłeś wagi.
Ty, kurwa, nie jesteś od karania mnie, ja jutro ciebie ukaram w ringu, jak się odważysz do mnie wyjść, kurwa, gościu.
Ale po co tutaj jestem? Przecież ja mogłem dawno...
No nie wiem, żeby błagać mnie, kurwa, żebym oddawał całą garzę, Bóg wie komu.
Żebyś... Tak, błagam cię, żebyś do...
Żebym tobie i na cele charytatywne.
Tak, błagam cię, żebyś, żebyś dołożył pieniążki za to, że nie zrobiłeś wagi, żebyś wpłacił na cele charytatywne.
I co?
Tak, błagam cię o to. Dawaj, wpłać. Wpłać te pieniążki i bierzemy walkę.
No to mówię, wpłacam dziesięć koła, tobie daję kilkadziesiąt i jest pięknie.
Dobra, wpłać, wpłacasz dwadzieścia koła i bierzemy walkę.
dwadzieścia koła?
Na cele, do, na cele charytatywne dodatkowo wpłacasz dwadzieścia koła.
Z przyjemnością, baby.
Zgadzasz się na to?
No jasne.
Robimy kurwa tą walkę.
Wow!
I chuj.
Pięknie.
Zajebiście. Jaram się w chuj.
Ja też.
W końcu doszliśmy do czegoś! I bo jest to kurwa ostatni program.
Dobra, daj spokój, ile jeździłeś bez prawka?
Skupmy się. Jeździłem, jeździłem bez prawka, to prawda. Ale pytanie, czy ty masz prawko?
No i to bardzo dużo. A co cię to?
Bo ja mam.
Pomidor.
Ale ja odpowiedziałem.
Dobra. Nie terere
Nie,
Dawajcie jakieś...
kici.
nie wstydzę się tego. Jeździłem bez prawa jazdy, to prawda.
A czemu jest już...
Jakiś czas jeździłem bez prawa jazdy.
A co cię to w ogóle interesuje? Czy mam?
Dawać jakieś dymy.
Ale chcę wiedzieć. Jak ja, od...
A to ci nie powiem.
ja powiedziałem ci szczerze, teraz ty.
No ci powiedziałem, o tym wiem, to mi nie musiałeś mówić, kurwa.
Ale czyżby tu był stary jakiś strach przed tym, że jest, są storki na, że zapierdalasz w cztery buddy bez prawa jazdy?
Ej, jaki strach, przestań. Żaden, żaden strach, mordą, ja po prostu, wiesz, nie czuję się zobowiązany, żeby ci się z tego pucować. Mamy gadać o walce, a nie o moim prawie jazdy, tak?
No tak, no ale y, jak otrzyma...
No i gitara. No i temat zamknięty. Ty chcesz się wypowiedzieć?
Chcesz, chcesz pociągnąć temat?
Na temat czego? Że nie mam prawka?
Nie, na, na temat...
Ale mam szofera.
O, i elegancko.
<laughs> Face to face.
Ale ja mam pytanie.
Ja nie bez taki, bez tego patrz. Nie obiecuję, że nie będzie rękoczynów. Obiecuję. Hmm.
Energia buzuje i panowie tutaj ewidentnie wypłukani z emocji.
Wiesz, że przegrywiesz.
Ni chuja, ni chuja. Ciężki knockout.
Obiecujesz wszystkim, że będzie ciężki knockout?
Nie, nie chcę obiecać, bo jak słowa nie dotrzymam, to będzie lipa. Ale po to idę.
Wow. Dziękujemy wam, chłopaki, za program i zapraszam hejtera do ważenia. Ważenie.